Pozdrowienia dla wszystkich. Dzisiaj taki chyba moment na to, żeby powiedzieć w końcu, czemu robię to, co robię i czemu jestem, kim tym jestem i jak to jest z tymi szkoleniami i skąd to się w ogóle wzięło. Dobra, historia jest całkiem prosta. Zaczęła się ładnych parę lat temu, kiedy zupełnie bez żadnej przyczyny przyszedł do mnie mój kierownik i mówi: Adam, trzeba zrobić coś w Pythonie, nie? Ja wtedy tak, nie, co to ten Python? No dobra, no tam programowałem już chyba we wszystkim wcześniej, tak? Byłem w projektach, które zajmowały się BTS-ami, czyli tymi antenami. Pisałem w C, pisałem w jakichś C-plexach w ogóle dziwnych, pisałem w Erlangu, pisałem w Javie, pisałem w JavaScriptie wcześniej, pisałem w PHP, w C++ oczywiście to był mój natywny język, tak jak tym się zajmowałem. Więc no tam jeden Python w tą czy w tamtą, to dla mnie żadna różnica. W sumie fajnie, fajnie, bo już ten C++ mi się tak nudził i to w ogóle było tak słabe już, że już miałem totalnie dość, więc potraktowałem to jako okazję. Okazję, żeby zająć się czymś ciekawszym. I tam były jakieś tam testy w Pythonie, tak? Nie spodziewałem się, i że to wszystko potoczy się w ten sposób, że ja teraz będę mógł do Was mówić w ten sposób. I to wszystko właśnie dzięki Pythonowi, który już od lat niezmiennie, cały czas, na każdym kroku pokazuje mi, że jest po prostu językiem stworzonym dla mnie. Tak? Guido napisał Pythona dla Adama, taka jest prawda. I to było od samego początku, kiedy ledwo co go rozumiałem, do momentu, kiedy już go rozumiem trochę lepiej i już go uczę. Cały czas twierdzę, że to jest mega, super, zajebisty język i każdemu polecam, żeby pisał w Pythonie. Ja teraz pisząc w Pythonie jestem naprawdę szczęśliwym człowiekiem i świetnie się cieszę, że nie mogę, bardzo się cieszę, że nie muszę wracać do tego, <clears throat> sorry, do tego C++. No, zostawiłem picie w aucie. Do tego C++ i już nigdy nie wrócę i raczej pozostanę pisząc w Pythonie chyba dość długo. Jest to język, który rozwija się razem z człowiekiem, który się go uczy, tak? Także możesz do niego usiąść, jak nie umiesz nic i coś zrobisz. Możesz do niego usiąść, jak umiesz dużo i zrobisz to samo, tylko dużo lepiej. I w dalszym ciągu on robi robotę. To jest taka prawda. Python to jest język, który robi robotę i Python to jest język, który sprawia ci stosunkowo mało problemów z samym sobą, także masz czas, żeby skupić się na tym, co trzeba zrobić, tak? Na problemie biznesowym, który właśnie musisz rozwiązać. Okej, jak to się potoczyło dalej? Zacząłem się uczyć tego Pythona, wpadłem, wsiąknąłem w niego, wiecie, każdą wolną chwilę spędzałem ucząc się Pythona. Jak tylko mogłem, to wyjmowałem laptopika i Python, i Python. Nie oglądałem filmów, nie oglądałem telewizji, nie robiłem nic innego poza Pythonem i to było super. Łykałem tą wiedzę, chłonąłem jak gąbka i doszedłem do wniosku, że no Python jest tak świetnym językiem, że trzeba go komuś pokazać, nie? Że to by było w ogóle totalnie nie fair, jak jakbym trzymał coś takiego dla siebie i się nie dzielił tym wszystkim, tak? No i stąd zaczęło się tak, że zacząłem, nie wiem, uczyć najpierw ludzi w pracy, potem wszyscy mi przychodzili, mówili: człowiek od Pythona to Adam, masz problem z Pythonem, idź do Adama, Adam ci pomoże. Pomagałem każdemu jak mogłem, byłem takim, wiecie, Python guy. No i to tak ewoluowało, ewoluowało i w pewnym momencie stwierdziłem, że no dobra, to może by taką szerszą skalę to zrobić, tak? Czemu nie?
Tylko jak? Jak dzielić się tym Pythonem z resztą najlepiej w sieci? No i tutaj jakby pierwszym pomysłem było założenie bloga getitjob, który dalej tam jakoś sobie działa. Teraz już wiem, że blogi to nie jest coś, co jest modne w 2020 roku. Natomiast <clears throat> to był pierwszy pomysł rozwiązania tej sytuacji i to było fajne, tam produkowałem się w tym blogu, ludzie to czytali, lajkowali, rzucałem to na LinkedIna, to było spoko. I w ten sposób, dzięki chyba temu, zostałem zauważony przez jakieś tam szkoły programowania, które zaproponowały mi pracę jako trenera. Czyli mogłem uczyć Pythona, czyli dalej to, co chciałem robić. Jednocześnie oczywiście na etacie pracując w Pythonie, no bo ja uważam, że nie może być tak, że będę uczył czegoś, czego nie robię, nie? To by było nie fair. To by było totalnie nie w porządku jak dla mnie, także myślę, że do końca będę aktywnym programistą w tym języku, a szkolenia to będzie takie coś, nie wiem, ekstra. I tak stałem się trenerem. I co się okazało? Okazało się, że fakt faktem tego Pythona znam całkiem dobrze, a nawet bym powiedział, że nawet bardzo dobrze. Już wtedy go znałem. Natomiast co innego jest uczyć, a co innego jest umieć, nie? To na pewno ktoś, kto był na studiach albo <clears throat> w jakiejkolwiek szkole, to wie, że uczyć, umieć nauczyć, a umieć to są dwie różne rzeczy. No i tutaj zaczął się kolejny etap mojego kształcenia pod tytułem Jak dobrze uczyć. Przed pierwszym szkoleniem, które prowadziłem za kasę, to miałem takiego stresa, że całą noc nie spałem. Wiecie, zamknąłem się w toalecie, nie chciałem wyjść, nie? No to było straszne, nie spodziewałem się, że tak. Natomiast potem jak poznałem ludzi, którzy na tym szkoleniu byli, okazali się mega fajnymi, luźnymi ludźmi, z którymi można sobie pogadać, pożartować, zrobić fajne przykłady, którzy chcą się tego uczyć, nie? Chcą się uczyć tego, co ja im daję, to jest piękne. No to jakoś wtedy przeszło, dostałem takiego kopa, nie? Że Jezu, jak jest fajnie, jak jest super, nie? Trzeba to robić dalej, trzeba się rozwijać. No i zacząłem ten swój jakby warsztat nauczycielski, czy jak to można nazywać, jakoś tam szlifować. I tutaj takim elementem przełomowym było szkolenie, które robiłem dla doktorów w AGH-u, Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie. Do tej pory sądzę, że na tym szkoleniu to ja się nauczyłem więcej niż oni, mimo to, że to ja szkoliłem ich z Pythona. Naprawdę to byli ludzie, którzy już zajmowali się dydaktyką od lat i oni mi pokazali, jak to robić, albo jak to się powinno robić teraz, a jak to się robiło kiedyś, tak? I oni mi powiedzieli, że to jak ja byłem uczony na uczelni, czyli że najpierw, wiecie, wykład, potem laboratorium, potem egzamin, nie? Że to już nie w tą stronę, nie? I wtedy zacząłem eksperymentować, łączyć praktykę, zadania, które są praktyczne, z zadaniami w pracy z takimi dla juniorów. Zacząłem eksperymentować z pytaniami rekrutacyjnymi jako metodą nauczania Pythona i to trybi, to wszystko działa, to naprawdę zażarło. Mam mnóstwo zadowolonych kursantów, którzy w ten sposób się po prostu Pythona nauczyli. No i tutaj bardzo fajnym jakby takim uwieńczeniem tego była książka Jak włamać się do mózgu Kotarskiego i tak, on pisze dokładnie to, co ja próbowałem zrobić, tak? Także mam teraz jakby twarde dowody, że to, co gdzie szedłem, szedłem dobrze, wiem, jak to doszlifować. No i teraz to, co będę robił, to po prostu na podstawie tej całej wiedzy i tego wszystko, co mam, postarałem się to zebrać do kupy i zrobić z tego najlepsze szkolenie Pythona w Polsce. To jest mój cel.